Cześć, witajcie, z tej strony ItzFordoom, a to jest kolejny odcinek z openingu jajek. Tylko że tym razem będziemy na publicznym serwerze i zobaczymy po prostu reakcję ludzi na otwieranie tych jajek. Więc co, my już przechodzimy do openingu. Dobra, no to ultra i super lag musimy włączyć. Ultra i super. Dobra, to buy 3. Epic Stallion, buy 3, znowu jakaś legendka. Też liczę sobie na jakąś legendkę. Mamy do zużycia 200 miliardów. Mamy do zużycia ogólnie. To poczekajcie chwilkę. Okej. O, dobra. Legendka by się może jakaś przydała, czy coś. No, jest legendka. Otwórzmy sobie trzy takie, do odmiany. Okej. <clears throat> Coś słaby drop dzisiaj jest, słaby drop. Ale Foxy 2. Legend mało leci. Coś legend malutko leci teraz. A, jeszcze dużo miejsca jest. Jest legenda. Dla odmiany sobie jedno otwórzmy. Stalionik. Ej, dobra, bo ja muszę na razie chyba serwer zmienić. Jesteśmy już. Gdy jajka otworzyć. Jeszcze mam 180 miliardów, a już mam 780 milionów w tabeli. Nie, nie chcę tych, chcę te. Legendka. Na jakieś legendy liczę.
Mało legend, dwie legendy dopiero dropnęły. A mam cztery legendy. Jest legenda, jest legenda. W końcu. Ale dużo foxów leci, widzę, więc... Okej. Ile jest foxów mamy? Legendy, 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 legendy. Dwie legendy! Jest! Jest! Tak! Tak! Jest legendka. Dobra, ja pójdę jeszcze raz na inny serwer, bo jakoś ludzie tutaj nie reagują za bardzo, a ja chciałam właśnie zobaczyć, jak ludzie by zareagowali na to. Jestem już na kolejnym serwerze. Nie, źle, źle kupiłem. No, źle kupiłem. Jest legendka. Mam już legendek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 legend. Hehe, jak fajnie się ustawili.
Uuu. Legendka. Legendka. Dobra, wiecie co? Po prostu wam pokażę najlepsze momenty.
Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind.
Właśnie otworzyłam kolorki.
She'll make you curse, but she a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back, back for seconds with your play. You just can't help it. No, no, you'll play along, let her lead you on.
Myślałam, że Legendary.
You'll be saying no, no, then saying yes, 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 'cause you're messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Grab a cop gun, kinda crazy. She's poison but tasty. Yeah, people say run, don't walk away. 'Cause she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. See, someone said, don't drink her potions.
Nie wiem, czy będę trzecim serweru,
She'll kiss your neck with no emotions.
bo lubię taką stałą.
When she's mean, you know you love it, 'cause she tastes so sweet.
W sumie mam sieciowej skończę.
Don't sugarcoat it, no, no. You'll play along, let her lead you on. You'll be saying no, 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 no. Then saying yes, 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 'cause you're messing with Your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but
Dobra. Więc jeśli wam się ten opening spodobał, zostawcie łapkę do góry, subskrypcję. Ja się z wami żegnam, więc pa.